Będziesz dzisiaj wspierał po raz kolejny wraz ze swoją siostrą swoją mamę.
Jak najbardziej, będziemy tańczyć.
No właśnie, powiedz mi, e, co jest ci tak naprawdę bliższe? Muzyka i jej tworzenie czy taniec?
E, Zdecydowanie e, pisanie i muzyka. Natomiast taniec też jest gdzieś nieodłącznym elementem mojego życia. Już jest to, wcze- e, mam to wcze- jakby już od najmłodszego jest to mi wpajane przez moją mamę. Zresztą kocham to, to nie jest nic na siłę. E, jakby łączę jedno i drugie i zresztą jedno i drugie się uzupełnia.
Okej, ale tak właściwie ta twoja droga muzyczna jest zupełnie inną drogą niż e, droga, którą no, wybrali twoi rodzice. Oni są bardziej tacy e, dance, bardziej taki pop, no a ty jednak tutaj e, no, takie cięższe brzmienia.
No tak, poszedłem e, w stronę rapu, jakby niby poszedłem w coś zupełnie innego, ale moja mama też tańczyła hip-hop, więc jakby on też był gdzieś blisko. E, to jest to, co najbardziej czuję, najłatwiej mi jest się w tym wyrazić, ale też się nie, nie, nie będę tylko do tego ograniczał, bo jakby poczuję, że chcę zrobić zupełnie inaczej, to zrobię i nie będę się zastanawiał, czy, czy jest okej, czy nie jest okej, czy pasuje, czy nie.
W twoim utworze Mgła padły też takie trochę niepokojące słowa. E, Skąd w ogóle czerpałeś inspirację albo dlaczego tak postanowiłeś wyrazić się w tym utworze?
Em, Jest to dość dla mnie ważny temat, o tym się za bardzo nie mówi, przynajmniej dla mnie na polskiej scenie muzycznej nie zdarza mi się często spotykać e, dokładnie tego tematu, on jest mi bardzo bliski, e, sam przeżywałem jakieś tam kiedyś cięższe momenty, teraz jest dobrze, e, ale uważam, że warto jest prowadzić ten dialog, dlatego nagrałem taki numer, e, na pewno nagram jeszcze parę takich. E, no i cieszę się, że odzew też jest pozytywny i ludzie faktycznie rozmawiają, chcą rozmawiać o tym, jakby cieszą się, że ktoś chce też o tym powiedzieć w końcu.
Okej, a gdy miałeś te cięższe momenty, to częściej szukałeś wsparcia u swojej mamy czy u swojego taty?
E, rozmawiałem i z jednym, i z drugim. E, tak naprawdę większość młodych ludzi naj, jakby najczęściej szuka wsparcia nie u rodziców, tylko u swoich rówieśników. Niestety często się zdarza tak, że możemy się łatwo zawieść, e, ale cieszę się, że w moim przypadku oczywiście no teraz już z tego wyszedłem, ale poniekąd. E, ale jak potrzebowałem moich rodziców, to byli. Nie zawsze chciałem akurat od nich pomocy, ale wiem, że jak mogłem na nich liczyć po prostu.